Witam wszystkich zgromadzonych na Pen Flip Challenge. Pewnie zastanawiacie się, co to takiego? Zatem odpowiadam, jest to wyzwanie, w którym trzeba rzucić długopisem, by zrobił salto i wylądował na końcówce. Ten, komu się to uda, otrzyma atrakcyjną nagrodę.
Fajnie, a jak dokładnie będzie to wyglądać?
Skoro tak, to niech każdy z was się przedstawi i opowie coś o swoim długopisie. Zacznijmy od strony sześciana.
Nazywam się Sześcian, mój czerwony długopis pamięta jeszcze czasy, kiedy pisałem maturę. Raz nawet atramentem zalał pracę z biologii. Jestem hartcor, mój niebieski długopis posiada lampkę U V, dzięki czemu mogę pisać szyfrem.
Nazywam się Kacper, mój zielony długopis jest tak ostry, że kiedyś ze złości wbiłem go do ściany.
Nazywam się Nixxd. Mój czarny długopis służy do podpisywania zamówień na surowce do produkcji tymbarków.
Ja jestem Steve, mój żelazny długopis czasem zastępuje mi motykę.
Nazywam się Alex, ten pomarańczowy długopis znalazłam na chodniku.
No i fajnie, w takim razie zacznijmy grę. Sześcian pierwszy ze swojego miejsca rzuca długopisem, by zrobił salto i wylądował na tej oto ławce. Ma on stanąć na końcówce, a to nie jest takie łatwe. W porządku sześcian, zaczynaj. No niestety sześcianowi się nie udało. Teraz hartcor. Niestety, ale nie o to chodziło, długopis miał wylądować na końcówce, a nie zahaczyć o belki. Teraz rzuca Kacper Karolak. Kacper, miałeś wylądować długopis na końcówce, a nie wbijać go do ławki. Teraz Nixxd. Nie wiem, co to miało właściwie oznaczać, ale nieważne. Rzuca Steve. Jaka szkoda, a było tak blisko. Teraz rzuca ostatnia osoba, czyli Alex. Niebywałe. Alex wylądowała długopis na końcówce, więc wygrywa wyzwanie. Teraz otrzyma nagrodę.